No tego to nikt się nie spodziewał. Powiedz, Agustin, co ty tutaj w ogóle robisz?
No słuchaj, no kocham ten program. Jak była możliwość, żeby w ogóle się tu pojawić i być częścią tego niezwykłego widowiska, to nawet się chwili nie zastanawiałem.
A czy dostałeś propozycję, żeby być również jurorem? Jak to w ogóle wyglądało?
Wszystko w swoim czasie, że tak się wyrażę. Na razie najważniejsze, żeby ten program był, a później będziemy dodawać smaczki. <laughs>
A czy zobaczymy cię jeszcze ponownie na tej scenie?
O, dobrze, o to mi właśnie chodziło. Zobaczymy, zobaczymy. Nic nie mogę zdradzać, no bo to jest tajemnica produkcji. Jak będziemy dalej ten program tworzyć, żeby on był po prostu tak piękny jak dawniej.
A jak wrażenia po tym odcinku? Jak ci się podobało?
Wróciły wszystkie wspomnienia, ale naprawdę widać, że jest to nowe otwarcie, nowa odsłona. Wiele rzeczy mi się podobało, wiele zrobiłem inaczej, ale jestem ogromnie ciekaw, czy Polska pokocha znowu You Can Dance.
A co powiedziałbyś o naszych jurorach nowych? Czy znałeś ich wcześniej?
Znałem oczywiście. I powiem tak, jestem mile zaskoczony, jacy są fajni, wyraziści. Oczywiście teraz jest ten moment dotarcia, muszą się jeszcze okrzepnąć, ale już widzę, że mają pomysł na siebie. Widać, że już między nimi iskrzy, widać, że jest fajne jury i że będzie kawał dobrego programu.
Powiedz nam na sam koniec, czy masz jakiegoś swojego faworyta, faworytkę? Ktoś przykuł twoją uwagę?
Moim zdaniem za wcześnie, jeszcze ze dwa odcinki zobaczymy. Dzisiaj wszystko było nowe, uczyłem się ich, poznawałem, no zobaczymy, ale już pojawiły się pierwsze łzy, już były emocje, no taki jest ten You Can Dance. Jeszcze za wcześnie na faworytów.